Z Ewangelii według świętego Jana. Wielu spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Arcykapłani więc i faryzeusze zwołali Sanhedryn i rzekli: Cóż zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w Niego, a przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsce święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: Wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod rozwagę, że lepiej jest dla was, aby jeden człowiek umarł za lud, niż by miał zginąć cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus ma umrzeć za naród i nie tylko za naród, ale także po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Smutne jest w tej Ewangelii to, że arcykapłani, faryzeusze zgromadzeni na tej naradzie mającej na celu wydanie wyroku śmierci na Jezusa, wcale nie podważają autentyczności Jego znaków. Wszyscy jakby wierzą w to, że Jezus czyni wielkie rzeczy, rzeczy, które dla zwykłego człowieka są po prostu niemożliwe, poza zasięgiem. Nikt z nich nie kwestionuje autentyczności cudów Jezusa. Zresztą po wskrzeszeniu Łazarza byłoby to absolutnie niemożliwe. Dowód na to, że Łazarz żyje, po prostu był ewidentny i niepodważalny. Nikt z nich nie zastanawia się, co to oznacza, że Jezus dokonuje takich znaków. Przeciwnie, kierują się pewnym wyrachowaniem i pewnym przywiązaniem do własnych, utartych wcześniej ścieżek postępowania. Na zasadzie, jeśli fakty przeczą nam, to tym gorzej dla faktów. I bardzo wytrwale dążą w tej sekwencji swojego myślenia, idą dalej i chcą pozbyć się problemu. Uznają, że najlepszym rozwiązaniem jest zgładzenie Jezusa. Wtedy nie będzie uzdrowień, nie będzie znaków, a lud nie uwierzy temu, kto straci życie.
Zobaczmy, że takie zwyczajne, z pozoru niegroźne przywiązanie do utartych schematów myślenia może, tak jak było w tamtym przypadku, prowadzić do odrzucenia Boga. Może się tak zdarzyć, że te rzeczywistości, do których się przyzwyczailiśmy, te sposoby postępowania, które z jakiegoś powodu były nam bliskie i dotychczas się sprawdzały jako właściwe, w jednym momencie mogą obrócić się przeciwko nam i mogą stać się najgorszym z możliwych rozwiązań. Myślę, że ta sytuacja pandemii, w której trwamy, wyraźnie pokazuje nam, że to, co do tej pory uważaliśmy za dobre, może w tej konkretnej sytuacji być zagrożeniem. Choćby weźmy fakt dyspensy, którą udzielili księża biskupi, i fakt, że większość księży w tym czasie zachęca do tego, aby zostać w domu, aby nie uczestniczyć choćby w niedzielnej Eucharystii, ale ratować zdrowie i nie narażać życia swojego, ale też innych ludzi. Zobaczmy, że to, co do tej pory było naszym przyzwyczajeniem, dobrym przyzwyczajeniem, w tej nadzwyczajnej sytuacji musi podlegać pewnej rewizji i takiemu zastanowieniu, czy rzeczywiście w tym momencie, w tej konkretnej sytuacji, w tej chwili to, co do tej pory się sprawdzało, również jest dobre i również powinniśmy to robić. Jest jeszcze drugi wydźwięk tej dzisiejszej Ewangelii. Z tego błędnego myślenia faryzeuszów Pan Bóg wyprowadza dobro. Ewangelista Jan mówi, że arcykapłan Kajfasz wypowiedział proroctwo, które nie pochodziło od niego. Rzeczywiście Jezus umiera, ale umiera nie ze względu na spisek faryzeuszów, tylko ze względu na to, że sam oddaje swoje życie za nas. Będziemy chcieli przeżyć tę prawdę w zbliżających się świętach, ale też zobaczmy, że Pan Bóg potrafi pisać prosto po krzywych liniach naszego życia. I nasze nieraz nieadekwatne i złe myślenie potrafi obrócić na wypełnienie swojej woli. Niech ofiara Jezusa, w której w tych dniach będziemy szczególnie chcieli uczestniczyć, pomoże nam odnaleźć właściwą drogę dla naszego codziennego życia. Niech ta sytuacja, w której żyjemy, tkwimy, będzie dla nas nauką na przyszłość, ale też niech wyzwoli dobro, które w nas jest. Niech wyzwoli moc dobrego myślenia, które będzie nas wiodło ku właściwym wyborom, ku właściwym decyzjom. Tego sobie i Wam wszystkim życzę. Niech Pan Bóg wszystkim błogosławi. Dobrego, zdrowego dnia.